To jest ogrodzenie. To jest ogrodzenie, które będzie zamontowane tu przed gniazdem i siatka będzie na to. Jeszcze nieskończone. Także na razie do następnego wejścia. A!
Pani przy tablicy. <laughs>
Odwrotnie wskaźnik. O tak.
No kurczę.
Tak. Tutaj to. Proszę tu pokazać.
Sypialnia.
Sypialnia.
I to taka całkiem niezła. Nie no, Boże kochany, przecież to jest normalnie...
I hol.
To jest jak mój samochód. Hol, wejście. Och ty, i długie wejście, na głowę padać dzieciom też nie będzie. Jak byłaby wichura w Warszawie, to też ich nie zmiecie. Jak poprzednio, że piórka im latały.
Dokładnie. Dokładnie.
No teraz to już w ogóle... Jestem ciekawa, czy giga do końca wejdzie.
Miejmy nadzieję. Duże gniazdo jest spowodowane tym, żeby kamera dobrze obejmowała, bo teraz kamery mają wąski kąt widzenia i by była taka sytuacja podobna jak w Płocku, że nie widać sokoła, nie widać po prostu. Zobaczymy, jak tu będzie. No to do następnego wejścia. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. <laughs> No więc to się otworzy, dobra. Czyli potrzebne jest wiertło. Bo mam tam jeszcze.
Nie wiemy, ile razy będziemy tu remonty robić. Co, nie masz wiertła? Dziesiątkę?
Nie, ósemkę.
Ale dziesiątkę do drewna, bo trzeba przywiercić drewno też, tak? Panie dzieju.
Ósemkę.
Co?
Może być dziesiątka.
To jest dziesiątki.
To jest ósemka.
To jest ósemka, to jest dziesiątki.
Wszystkie są ósemki.
Patrz.
Daj dziesiątkę.
Złote kłódki mamy nawet.
Poczekaj, ja muszę te kłódki złote przybliżyć. O ty w życiu. Ze złota, słuchajcie. Już zamontowali stelaż pod siatkę. Tutaj tłuką, wiercą, Pałac Kultury rozwalą na bank, ale nieważne, Pałac Kultury, grunt, że gniazdo będzie stało.
Odbuduje się.
Odbuduje się.
Podobno.
To gniazdo ma stać nawet więcej niż Pałac Kultury, bo w zabytek musi wejść.
Panie Jerzy, musi trzeba to obciąć.
No.
Dobra, już tniemy.
Bo ja muszę tę blokadę zrobić.
Szlifierka gdzie jest?
Szlifierka była.
Szlifierka. Piłę dostarczoną.
Prądu nie ma.
Który będzie zapalał automatycznie światło. Który będzie zapalał automatycznie światło przy otwarciu drzwi. To jest światło tutaj nad gniazdem.
Będzie to w ten sposób, że
Jest parę patentów tutaj w ogóle.
jest takich parę patentów, ale kto posiada barek alkoholowy, to wie, jak to działa. <laughs>
Będzie klimatyzacja, jest już
Schnie podłoga.
podłoga schnie i jest już do obcierania, do ścierania dzióbka, piaskowiec.
Tak, najważniejsze do ścierania dzióbka.
Co tam jeszcze? Jest izolacja tutaj wygłuszeniowa, żeby się to wszystko jak się trzęsie, żeby się gniazdo nie trzęsło, żeby hałasy się nie przenosiły, żeby się hałasy nie przenosiły do gniazda, budynku do gniazda.
Z budynku do gniazda.
Co tam jeszcze? Co jeszcze zamontować? Klimatyzacja będzie. Tu jest miejsce.
Centralne ogrzewanie też będzie.
Nie, nie będzie. Tu jest ciepło, tutaj tak grzeje, także jest spokojnie.
O kurczę.
Zaoszczędzimy na opłatach na centralnym.
Tu jest sznurek, pokaż sznurek, tutaj. Tu jest sznurek
Do otwierania, zamykania gniazda.
do otwierania i zamykania gniazda. Siach, poszło.
Weź, nie, nie, Jurek, pokaż, niech podejdzie z tej strony.
Ciach.
Ty mów, a ona pokaże.
Tak, załóżmy, że jest obrączkowanie, drzwi są zamknięte i trzeba zamknąć, żeby sokoły nie uciekły.
Działało.
Robimy takie coś. Bach. I już.
I sokoły są w pułapce.
I otwieramy. No, może takie paski trzeba, jakieś metale, żeby sokół widział, że nie ucieknie, bo zawali w to i się obije.
No super.
Może tak być?
No.
Super.
Nie, żartuję.
Dobra.
Kin demoluje lampę.
18 na
Maluje, tylko naprawia, a to jest różnica.
I
Myślę, że to światło tu jak tutaj będzie, to będzie dobrze, nie?
po kawałku.
Znaczy ja bym je dała na tą, dokładnie tu.
Tu?
Tak.
Teraz po kawałku.
Tu?
Tak.
To 90 jest jeden.
Ale tu jest lepiej.
O ty.
Nasza. Tak?
55,5. Dobra. 55,5 najpierw na 17.
Jeszcze szerokość 17,
Tak, tak. Ja ci dam dwie następne.
<laughs>
Była wiekopomna chwila. <laughs> Po 3 sezonach tutaj zostanie zaraz wsypane pierwsze wiadro do tego gniazda. Po 3 sezonach. No co? Zaczynamy!
No, to działa.
W końcu, wreszcie i nareszcie. Gniazdo jest całkowicie zrobione. Próg jest. Drzwi się otwierają i zamykają.
Nawet
Tutaj jeszcze będzie siatka. Siatka. Drzwi. Też będzie siatka.
z przyciskiem.
Siatka.
O, z
O.
Drzwi z przyciskiem z automatem, jak w lodówce.
automatycznym przyciskiem. Zamykamy. Jest ciemno, otwieramy, automatycznie się światełko włącza. Po prostu wodotryski. I pierwsze, proszę bardzo. Dawaj tutaj.
Pierwsze wiadro.
Wspólnie pierwsze wiadro wysypiemy.
Czekaj, czekaj, to tutaj będzie ten.
O, tutaj.
O! I 2 złote, 2 złote w cennym kruszcu.
Poszedł pierwszy drzwi. <laughs>
I będziemy teraz dalej sypać. Mietek, jakie to brudne jest.
Kilo średnia ma.
To jest 18 kilo. No, gniazdko Franka i Gigi wypełnia się już wirkiem.
Słuchaj, ja to wybierałem spod ściany, wybierałem po prostu, no ile się mogło, tyle żeby się dało.
Nie
Brudne, strasznie brudne.
Jurek, tam już nic nie ma, tam po prostu firma się zamyka.
Dobra.
Albo głazy, albo to, co jest.
Boże.
8.
8 wiader już poszło.
Dawaj jeszcze.
No, mogą dołkować do upadłego teraz.
10.
Dołek zostawiasz dla Franka.
Dołka nie robię, żeby było wiadomo, jak sokół przyjdzie. Jak zadołkuje. Żeby było wiadomo, że tam jest. Że przyjechał. Że przyleciał. Przyjechał. I że tutaj jeszcze jest taki próg, żeby się kamyki nie wysypywały. Daliśmy takie coś. Prawda? Teraz tak. Zamykamy.
Pyk. Kłódeczka. Kłódeczka. Pyk.
Klucze ma.
Złote kłódki. Skończyliśmy pracę. Osiatkowane. W gnieździe zostało tylko zrobić, podłączyć kamery i światło. I to na tyle chyba.
I tak drugi bardzo pracowity dzień nad budową gniazda.
Jesteśmy po...
Nie było to takie proste, bo wszystko trzeba było docinać tutaj, bo niestety nie wchodziło przez włas na górę.
Dokładnie. Wszyscy zmęczeni i szczęśliwi. Ciemna noc na dworzu.
Tak ciemna noc.
Miało fajnie dzisiaj wyjść, tak do 15. Okazuje się, że już jest wpół do siódmej.